W bezkresnej ciszy duchowego wymiaru, zanim dusza przyjdzie na świat, nigdy nie jest sama. Znajduje się w przestrzeni czystej świadomości, gdzie czas i przestrzeń, tak jak je znamy, nie istnieją. W tym królestwie wszystkie dusze postrzegają siebie nawzajem jako iskry światła, połączone subtelnymi nićmi energii i przeznaczenia. To właśnie tutaj zawierane są święte kontrakty, zobowiązania, które wykraczają poza jedno życie i kształtują całą ewolucyjną podróż istnienia. Zanim dusza wcieli się w ciało, przegląda swoje minione doświadczenia i głęboko rozumie, jakie lekcje pozostały jeszcze nieukończone. W tym procesie nie istnieje osąd, jest tylko klarowność i duchowa odpowiedzialność. Dusza z szerokiej perspektywy rozpoznaje, jakie wzorce musi przekształcić, jakie cnoty rozwinąć i jakie rany uzdrowić. Wtedy właśnie powstają umowy z innymi duszami. Niektóre z nich mają przynieść wyzwania i intensywne doświadczenia, a inne oferują wsparcie i głęboką miłość, stając się przewodnikami i opiekunami w ziemskim życiu. Relacje miłosne, a szczególnie małżeństwo, należą do najbardziej potężnych kontraktów, jakie dusza może zawrzeć. Nie są to przypadkowe związki, lecz spotkania starannie zaplanowane na poziomie duchowym. Bardzo często jeszcze przed narodzeniem dwie dusze zobowiązują się, że odnajdą się na ziemi, nawet jeśli w fizycznej rzeczywistości będą sobie obce. Takie spotkanie nie jest przypadkiem, lecz częścią większego scenariusza napisanego przez boską mądrość. Ossowiecki mówił o zdolności duszy do wybierania swoich doświadczeń, zanim wejdzie w życie fizyczne. Opisywał ten proces jako przygotowanie do nauki i duchowego rozwoju. W tym kontekście wybór partnera nie odbywa się wyłącznie na podstawie ludzkiej emocji czy pragnienia, lecz jako odzwierciedlenie potrzeb duchowych obu stron. Czasami dwie dusze łączą się, aby uleczyć dawne rany powstałe w poprzednich wcieleniach, a innym razem, aby wspólnie zakończyć misję, którą mogą wypełnić tylko razem. Kiedy dusza przygotowuje się do małżeństwa, wybiera osobę, która stanie się lustrem jej cieni i zalet. To lustro nie służy karze, lecz objawieniu tego, co nadal wymaga światła i transformacji. W ten sposób współmałżonek staje się ukrytym nauczycielem, który przez wyzwania i konfrontacje prowadzi nas do wzrostu, rozwijania współczucia, cierpliwości i przebaczenia. Zrozumienie tych kontraktów daje nową perspektywę na miłość i związek. Kiedy pojmujemy, że relacje nie są jedynie przypadkowymi spotkaniami, lecz duchowymi umowami, zaczynamy postrzegać każde doświadczenie jako część większego planu ewolucji. Taki sposób patrzenia nie usuwa bólu ani konfliktów, lecz nadaje im głębszy sens, przemieniając je w święte okazje do rozwoju i duchowego przebudzenia. Każda relacja, szczególnie małżeństwo, pełni głęboką funkcję duchowego lustra.
Partner, którego wybieramy, choć może się wydawać, że robimy to przypadkowo, odzwierciedla najbardziej ukryte aspekty naszej duszy. To lustro nie jest zwykłym odbiciem emocji czy myśli, lecz głębokim narzędziem transformacji, które ujawnia nam prawdy, których sami nie potrafimy dostrzec. Na poziomie duchowym nie przyciągamy jedynie tego, czego pragniemy, lecz przede wszystkim to, co wymaga uzdrowienia. Dlatego osoba, z którą się łączymy, często aktywuje nasze rany, lęki i nieprzepracowane emocje. Małżeństwo staje się wówczas sceną, na której dusze konfrontują się ze swoimi cieniami. To nie jest kara ani nieszczęśliwy zbieg okoliczności, lecz część świętego procesu, w którym obie strony wzrastają dzięki wzajemnemu odbiciu. Często partner pokazuje nam to, czego sami w sobie nie akceptujemy. Jeśli w nas istnieje zranienie, zostanie ono ujawnione poprzez słowa, zachowania i sytuacje w relacji. To dlatego reakcje w małżeństwie bywają tak intensywne. Nie reagujemy jedynie na partnera, ale przede wszystkim na własną wewnętrzną historię. W tej dynamice pojawia się szansa na uzdrowienie dawnych ran i przerwanie wielopokoleniowych wzorców, które przenosimy w swoich polach energetycznych. Wielu ludzi oczekuje, że związek przyniesie im jedynie szczęście i harmonię. Jednak prawdziwy rozwój zaczyna się w momencie, gdy relacja zaczyna stawiać przed nami wyzwania. To właśnie wtedy objawia się jej duchowy cel. Partner, który wywołuje w nas silne emocje, od miłości po złość czy lęk, jest w rzeczywistości duchowym nauczycielem, posłanym, by obudzić w nas to, co uśpione. Jeśli przyjmiemy tę perspektywę, zaczniemy inaczej patrzeć na konflikty i trudności. Każda kłótnia, każde niezrozumienie, każdy moment bólu staje się przesłaniem, zaproszeniem do głębszego poznania siebie. Zamiast pytać, dlaczego on lub ona mi to robi, można zapytać, co we mnie wymaga uzdrowienia, skoro ta sytuacja się pojawiła. Ta zmiana postrzegania przenosi nas z pozycji ofiary do pozycji twórcy własnej ewolucji. Relacje są duchowymi laboratoriami, w których dusze pracują nad transformacją. W miłości możemy doświadczyć najwyższych wibracji światła, ale to właśnie przez trudności pojawia się prawdziwe przebudzenie. Miłość nie polega tylko na przyjemnych emocjach, jest procesem oczyszczania i poszerzania świadomości. Małżeństwo staje się więc jedną z najpotężniejszych ścieżek duchowego rozwoju. Nie jest tylko związkiem dwojga ludzi, ale miejscem, w którym dusze wzajemnie się prowadzą ku pełni, wolności i prawdziwej miłości, która nie opiera się na potrzebie czy lęku, lecz na głębokim rozpoznaniu boskości w sobie i w drugim człowieku. Małżeństwo często nie zaczyna się w chwili pierwszego spotkania w tym życiu.
Jego korzenie sięgają znacznie głębiej, do poprzednich wcieleń, gdzie dusze splatały swoje losy w niezliczonych konfiguracjach miłości, bólu, lojalności i zdrady. Kiedy dwie osoby spotykają się ponownie, bardzo często przyciąga je niewidzialna siła, której nie da się wytłumaczyć wyłącznie logiką czy chemią emocjonalną. To echo dawnych doświadczeń, niezakończonych historii i zobowiązań, które dusze złożyły sobie nawzajem wiele istnień temu. Niektóre z tych związków są powrotem długów karmicznych. Dusze łączą się ponownie, aby wyrównać rachunki, które pozostały otwarte. Może to być zadośćuczynienie za ból wyrządzony w przeszłości lub próba przywrócenia harmonii tam, gdzie kiedyś panował chaos. Takie małżeństwa często przynoszą trudne emocje, ponieważ ich celem jest zamknięcie starych ran i wyzwolenie się z więzów, które trzymały duszę w cyklu bólu i odkupienia. Z drugiej strony istnieją również relacje będące nagrodą za wcześniejsze poświęcenia i dobro. Dwie dusze, które w poprzednich wcieleniach wspierały się i pomagały sobie w rozwoju, mogą spotkać się ponownie, aby razem doświadczyć radości, harmonii i głębokiej miłości. Takie związki są jak odpoczynek po długiej podróży, chwila wytchnienia, która daje siłę przed kolejnymi etapami ewolucji. Jednak niezależnie od tego, czy relacja jest długiem karmicznym, czy nagrodą, jej głównym celem jest zawsze rozwój duchowy. Dusze przyciągają się nawzajem nie tylko po to, by kochać, ale by poprzez tę miłość wzrastać, uzdrawiać i odkrywać wyższy sens swojego istnienia. Kiedy pojawia się ból w małżeństwie, łatwo jest patrzeć na niego jak na osobistą tragedię, ale z perspektywy karmy jest to zaproszenie do przebaczenia. Nie tylko partnerowi, ale także sobie i wszystkim poprzednim wcieleniom, które doprowadziły do tego punktu. Przebaczenie jest jednym z najpotężniejszych aktów duchowego wyzwolenia, ponieważ zamyka cykl karmiczny i pozwala duszy iść dalej, wolnej od dawnych więzów. Zrozumienie tej dynamiki zmienia sposób, w jaki postrzegamy zarówno szczęśliwe chwile, jak i trudności w związku. Kiedy uświadamiamy sobie, że każda sytuacja ma głębszy sens, zaczynamy widzieć małżeństwo nie jako przypadkową historię dwojga ludzi, lecz jako duchową podróż, w której każda emocja, każde spotkanie i każde wyzwanie są częścią boskiego planu ewolucji duszy. W życiu wielu ludzi pojawia się uczucie nagłej, silnej fascynacji, które wydaje się pochodzić spoza logiki i zmysłów. Taki magnetyzm między dwiema osobami jest niezwykle intensywny i potrafi całkowicie zawładnąć myślami, emocjami, a nawet decyzjami. Na pierwszy rzut oka można go pomylić z prawdziwą, duchową miłością, lecz nie każde potężne przyciąganie oznacza spotkanie dwóch bratnich dusz. Bardzo często jest to głos karmy, która przywołuje dusze do siebie, aby mogły rozwiązać dawne konflikty i wzorce.
Przyciąganie karmiczne opiera się na przeszłości, jest echem historii, które jeszcze nie zostały zakończone. Dusze, które w poprzednich wcieleniach łączyły intensywne emocje, powracają do siebie, ponieważ energia tej relacji wciąż domaga się uwagi. To przyciąganie często przynosi burzę uczuć, ogromną namiętność, silne emocje, ale również ból, zazdrość i poczucie niepewności. Relacje oparte na karmie mają charakter cykliczny. Powtarzają się te same kłótnie, te same sytuacje, jakby obie osoby były uwięzione w niewidzialnym kręgu dawnych obietnic i krzywd. Miłość duszy bliźniaczej jest zupełnie inna. Nie rodzi się z niedokończonych spraw czy starych długów, ale z harmonii i głębokiego rozpoznania. Spotkanie z bratnią duszą przynosi spokój, jasność i poczucie wewnętrznej pełni, a nie chaos i lęk. Nie oznacza to, że relacja taka jest pozbawiona wyzwań, wręcz przeciwnie. Obie dusze wspierają się w rozwoju, motywując do stawania się lepszą wersją siebie. Jednak wyzwania te mają charakter konstruktywny, prowadzący do wzrostu, a nie do powtarzania destrukcyjnych schematów. Różnica pomiędzy przyciąganiem karmicznym a prawdziwą miłością jest subtelna, ale wyczuwalna. Przyciąganie karmiczne jest jak ogień, potężne, namiętne, ale łatwo może spalić i zostawić popiół. Miłość duszy bliźniaczej jest jak światło, ciepłe, stabilne, które oświetla drogę i pozwala wzrastać w harmonii. Wielu ludzi myli karmę z przeznaczeniem, wierząc, że intensywne emocje są znakiem boskiego planu. Tymczasem intensywność sama w sobie nie jest dowodem na to, że relacja jest tą jedyną. Często dusze wracają do siebie właśnie po to, aby zakończyć to, co zaczęło się wiele żyć temu. Dopiero gdy nauczą się lekcji, którą niesie ta więź, mogą się uwolnić i otworzyć na prawdziwą miłość. Świadomość tej różnicy jest kluczowa. Pozwala spojrzeć na relacje z dystansem i zrozumieć, czy to, co przeżywamy, jest drogą do wolności, czy też kolejnym cyklem karmicznego przywiązania. Małżeństwo, które rodzi się z przyciągania karmicznego, często wymaga głębokiej pracy nad sobą. Tylko poprzez uzdrowienie dawnych ran i przebaczenie możliwe jest przekształcenie takiej relacji w coś trwałego i pełnego światła. Jeśli dusze tego nie zrobią, powtarzają ten sam taniec przez kolejne wcielenia, przyciągając się i odpychając, aż do momentu, gdy nastąpi duchowe przebudzenie. Rozpoznanie, czy stoimy przed miłością karmiczną, czy spotkaniem z bratnią duszą, wymaga wewnętrznej ciszy i refleksji. Gdy uczucia przybierają formę obsesji, bólu i nieustannej walki, zazwyczaj oznacza to karmę. Gdy natomiast w relacji dominuje spokój, wzajemny szacunek i pragnienie wspólnego wzrostu, można mówić o miłości duchowej. Kiedy dusze nie rozwiązują swoich lekcji, pojawia się zjawisko powtarzania.
Wówczas w kolejnych wcieleniach dusza przyciąga te same typy partnerów, doświadcza podobnych konfliktów i dramatów, jakby krążyła w zamkniętym kręgu. Małżeństwa stają się wtedy odbiciem nierozwiązanych problemów, sygnałem, że pewien wzorzec karmiczny wciąż jest aktywny i domaga się transformacji. Często można to zauważyć w życiu człowieka. Kolejny związek zaczyna się inaczej, ale kończy podobnie. Inny partner, inna historia, a jednak te same emocje. Zdrada, porzucenie, złość, poczucie winy czy samotność. To tak, jakby dusza odgrywała ten sam scenariusz, dopóki nie zrozumie jego przesłania. Szczególnie w małżeństwie ten cykl może być bardzo silny. Wspólne życie intensyfikuje doświadczenia, ponieważ partner jest najbliższym lustrem naszych cieni i światła. Jeśli dusza nie jest świadoma swojej karmy, może wpaść w pułapkę powtarzania dawnych reakcji, tych samych kłótni, tych samych pretensji, tego samego bólu. Ossowiecki wskazywał, że prawdziwe wyzwolenie zaczyna się wtedy, gdy człowiek uświadamia sobie swoje wzorce i bierze odpowiedzialność za ich uzdrowienie. Nie chodzi o obwinianie partnera ani o ucieczkę od związku, lecz o głębokie spojrzenie w siebie. Każdy konflikt jest jak znak drogowy, wskazujący, w jakim miejscu dusza utknęła w swoim rozwoju. Cierpienie w małżeństwie nie jest jedynie problemem emocjonalnym. Jest duchową okazją do przebudzenia. Ból zmusza nas do poszukiwania odpowiedzi, do wewnętrznej pracy, do pytania, dlaczego ta sytuacja pojawia się w moim życiu, czego ma mnie nauczyć. To właśnie w tym momencie cierpienie przestaje być karą, a staje się narzędziem transformacji. Przerwanie cyklu wymaga odwagi i świadomej pracy duchowej. Wymaga przebaczenia sobie, partnerowi i wszystkim poprzednim wcieleniom, które wciąż oddziałują na teraźniejszość. Przebaczenie jest jak przecięcie niewidzialnych więzów, które przez wieki trzymały duszę w tym samym tańcu bólu. Małżeństwo może stać się świętym miejscem uzdrowienia, jeśli oboje partnerzy zrozumieją, że ich spotkanie nie jest przypadkowe. To portal do wyzwolenia, do zakończenia starych cykli i rozpoczęcia nowej drogi, drogi świadomej miłości, która nie wynika z potrzeby czy lęku, lecz z wolności i wzajemnego rozpoznania boskości w sobie nawzajem. Kiedy dusze przebudzają się w miłości, ich związek staje się błogosławieństwem nie tylko dla nich samych, ale i dla całego świata. Każdy akt uzdrowienia wnosi więcej światła do kolektywnej świadomości ludzkości. W ten sposób osobista przemiana staje się częścią większej ewolucji, prowadzącej nas wszystkich ku harmonii i jedności. Jeśli te słowa poruszyły Twoje serce i dały Ci nowe spojrzenie na miłość i związki, zasubskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych duchowych nauk. Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Twoja historia może stać się inspiracją dla innych poszukujących prawdy i harmonii.